Cześć, witajcie, z tej strony J T K. No i cóż, troszeczkę tutaj w Robocrafcie się pozmieniało, gdyż zostały nadane nakładki, żeby wyrównać niby poziom. I co za tym idzie, na przykład ten bomber, który ma pięćset siedemdziesiąt sześć C P U i jest niby na ósmym tierze, nie może wejść w ogóle do bitwy. To z tego powodu, że ogranicza mnie po prostu C P U. Tak samo na przykład jest tutaj. Tutaj nie miałem dziewiątego tieru, gdyż jeśli działka mam z ósmego, to pewnie ten samolot był na siódmym albo na ósmym. A tymczasem teraz nagle w cudowny sposób znalazł się na dziewiątym. No i co za tym idzie? Oczywiście nie można wbić do bitwy. Jedyne co mogę zrobić, no to zagrać tym medykiem. No i nie wiem co o tym myśleć, bo szczerze mówiąc musiałbym rozwalić ten pojazd i przebudować, odbudować go całkowicie od początku, bo w sumie działanie tego jest troszeczkę, troszeczkę smutne, tak? Bo tutaj więcej C P U, a tam na przykład na dany tier jest tyle i tyle. No to... Hmm. Więc nie wiem, co, jak, jak w ogóle to, z-, czy zmieść pojazd, czy go burzyć. A wygląda naprawdę super, nagrałem ostatni odcinek, patrzę się, a tu nowy patch i już sobie nim raczej nie pogram. No i to jest trochę smutne, ale na to wygląda, że będzie trzeba go rozwalić i prawdopodobnie nie będzie z niego poradnika. Dobra, jakoś iż jest mi żal go rozwalać, może coś jeszcze się zmieni, choć szczerze w to wątpię. Tutaj wpakowałem naprawdę wszystkie moje siły i naprawdę wyszedł mi super, a tymczasem dupa. Więc myślę, że zastanawiam się, co tu zbudować też, no właśnie. Technology. Co myślałem nad dziesiątym tierem, no jak już tak nie ojebali, no to przynajmniej zrobię sobie coś na dziesiątym. Tylko pytanie, czy będę mógł, prawda? Przetestowałbym sobie, szczerze mówiąc, niższe tiery, tak? Czyli to na przykład ósmy, tylko czy ja mam coś na ósmym, tak? <laughs> Bardzo śmieszne. E, teraz zrobiłem sobie pojazd na ósmym. Oczywiście ja jestem w stu procentach pewien, że to nie zadziała, przynajmniej tak jakbym chciał, bo oni coś tam pozmieniali. A ja nie do końca ogarniam, o co chodzi. Więc dzisiaj będzie kolejny taki budowlany odcinek, nawet nie wiem, co chcę zbudować. Tutaj widzicie, mam takie, takie pierdoły. I teraz tak, dziewiąty. Może sobie zbudujemy co? Na dziewiątym tierze można sobie zbudować. Czy tam na ósmym nawet. Na ósmym sobie możemy zbudować. Dobra, zbudujemy na ósmym. Nie będę dać za dobrych klocków, żeby potem nie było. I teraz tak, jakby to zrobić, bo tam chyba jest jakiś limit C P U. Albo po prostu coś tam z moimi pojazdami się zbagowało. Zobaczymy. Na razie dzisiaj jest budowlany odcinek. Trochę sobie pogadam do was. Wy pewnie już korzystacie z wakacji. Jakie to nagrywam, jeszcze nie ma wakacji. Ale to się zmieni spokojnie. Teraz tak, to można by... Jestem ciekaw, jakby to... Hmm. Kurde, nie ten przycisk.
Okej. Jestem ciekaw, czy da się tak założyć. Pewnie nie. A to pech. Nie da się do góry nogami. No cóż. Kupimy sobie z ósmego tieru, gdyż nie chcę mieć potem jakichś problemów, że coś mi nie będzie działać, to kupimy sobie tu dwa, tu dwa, tu dwa. Kasa jest. Ale szczerze mówiąc się rozczarowałem, że tutaj miałem jakieś takie super plany, a tutaj nagle nic, prawda? Czuję się taki totalnie owalony. Dobra, no to z ósmego. To jest tak, jak, jak tu te skrzydła zamontować? O, zrobimy sobie S M G Bombera, no. Czemu nie? Tak czy inaczej skrzydła, skrzydła z ósmego tieru są. No dobra. Tylko że ja już jestem na ósmym, patrzcie. Już jestem na ósmym, więc coś tu naprawdę nie podoba mi się to, co oni tutaj robią. Tylko ja mam pewnie mało do powiedzenia w tej kwestii. Ósmy tier. Zbudujemy sobie podobny do tamtego pojazd, o ile się uda. Ty, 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 ty. Teraz te shorty by trzeba było montować, ale to też jakiś nie problem. Rudery T siedem. O dziwo nie, zawyż-, nie zawyża mi aż tak tieru, więc może nie będzie aż tak źle. T pięć. Czekajcie, ile mi tu brakuje tego miejsca? Trochę brakuje, pewnie te czwórki. Dokładnie, te czwórki się nie zmieszczą. Więc może rudery T trzy po prostu. To się jeden zamontuje. Albo coś większego. Te piątki da się, tu się nie da, tu też się nie będzie dało, no to T trzy. O, proszę. Jakie fajne. Aha, te czwórki mi brakło. Okej, no to kupimy szybciutko. W movemencie. Skąd miałem wiedzieć, który jest który, jak mi nawet nie podpisuje. Okej. To jest. Teraz montowanie silników tylko. Jak T osiem to T osiem, tak. Ups. Pyk. Pyk. Tutaj też sobie zrobimy takie, tylko tutaj już zamontujemy działko. Dobra. A, czyli to jest za krótkie, dobra. Okej. Z tym oczywiście też nie ma problemu. Damy sobie te przedłużenia. To są jakieś, jak to się nazywa? Aleo Rod. Aha, takie coś. Okej. Okej, jeszcze dalej trzeba. Widzę, że jakoś tier się, tier się przestał tak podnosić, więc może oni rzeczywiście dobrze, że to zrobili, ale... Ale dobra, nie chwalmy dnia przed zachodem, tak. Pogramy chwilę, przetestujemy i wtedy dopiero jakoś wyrażę taką moją ostateczną opinię, bo na razie to mają u mnie wielki minus.
Taki silnik, bo czemu by nie? To jest pytanie, czy tylko dalej mogę. No to ciekawe. Może po prostu, że tamte stare pojazdy trzeba przebudować i tyle. Tyle wystarczy, to by było głupie. <laughs> Okej. Teraz tak. Tymi trzeba będzie wylecieć jakoś stąd, tak? Bo my chcemy zrobić S M G. Mhm. Czy ja mam? Mam tyle. Tylko pytanie, czy... No właśnie. To są dziesiątki, to może dziewiątki na razie będę montować, <laughs> najwyżej potem to zmienię. Okej. Tutaj nic. Czy ja mam taką dziewiątkę? Nie mam dziewiątki, ale mam dziesiątkę. Aha, patrzcie. Czyli jak montuję broń T dziesięć, to po prostu bardzo zawyża mi tier, tylko nawet zobaczę, ile to ma punktów. Robo ranking. Aha. To wszystko jasne, no bo jak liczy się to w miliardach, tak? Gdzie robo ranking jest liczony w miliardach, tutaj robo ranking jest trzydzieści. Yy, tutaj jest dwadzieścia osiem tysięcy, czyli po prostu zmienili robo ranking i tyle, czyli pewnie, czyli ile ma taki T X? I wszystko stało się jasne. Czyli po prostu zrównoważyli to w ten sposób, że zmienili ilość zużywania tego, tak? Czyli tutaj ma po ileś tamtego i po prostu nie damy lepszych tarcz, choćbyśmy chcieli. No i w miarę się to wyjaśniło. Nie no, spoko, ale z drugiej strony, no wiecie, podcięli mi trochę skrzydła pod tym względem. Kupię tutaj jeszcze jedno. Niby wyrównali ten poziom, ale... Ale. T dziewięć, T dziewięć, T dziewięć, może to? Czy tutaj to się da radę zamontować? Nie da. To, to przeniesiemy sobie tutaj. Cofniemy i teraz powinno się dać. A jeśli nie, no to nie wiem. No to dalej się nie da. Trudno. No na razie on ma tylko latać. Nie ma żadnych problemów. Czyli zasada jest dosyć prosta z tego co widzę. Wystarczy na razie montować słabsze rzeczy. To powinno wystarczyć. Ok, jeszcze zakupimy sobie jedno działko. Jak szaleć to szaleć. Skoro tak zmienili to, no to możemy teraz więcej działek kupować, tak? W sumie to jest na plus. Czemu ja tu mam... Aha, bo to są karbonowe te szóstki. Okej, takie plazmy. O!
Plazma tak wygląda? Ciekawe. E, S M G... Mega S M G? Um, w ogóle co tu się dzieje? Patrzcie, widzieliście, jakie błędy są? E, siedem, osiem, dziewięć. No, teraz już trochę lepiej jest to podpisane. Masakra. I widzicie, jak tu normalnie grać, jak tak się gra buguje. O, ciekawe. Patrzcie, tu się nie zmieści, bo to jest za krótkie. <laughs> Fajnie, fajnie. Będę chciał to przedłużyć i teraz dopiero silniki damy. Ale fajnie wychodzi w sumie, jakieś takie lepsze kształty ma. To co, tarczę montujemy, tak? Bo trzeba zamontować w takim razie, jak tak nam to zrobili. On dopiero połowę dziewiątego tieru tutaj można zszaleć, to myślę, że może nawet coś lepszego się zrobi. To flagi? Nie, flag nie mam. Dobra, no to radar. Jammery tutaj można też postawić, załóżmy. Tutaj, a tutaj jakieś silniki. Będziemy mieli dużo lepszy napęd. Dajmy T dziewięć. Już robimy na dziewiątym, choć mieliśmy na ósmym, prawda? Mieliśmy na ósmym robić. Tu, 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 tu. Mieliśmy na ósmym, zrobiłem na dziewiątym. Trudno. Zagapiłem się. Trzeba było krzyczeć. No to klocki jeszcze z dziewiątego. Jestem ciekaw, jak dam ten jeden, to co? No dobra. Trochę podwyższę. Potem rozwalimy po prostu tamten drugi, tego bombera, co mi go szkoda było rozwalać, i zrobimy sobie go na dziesiątym tierze albo jakoś tak. Ok, a na razie teraz tak wiecie, bo się zagapiłem. Musicie mi wybaczyć. Co zagramy? Na razie tak. Już zbudowane, zbudowane. Pójdźmy sobie na challenge'a, o ile nas w ogóle wbije. Ok, jedziemy teraz w cztery S M G, dwa latające, dwa jeżdżące. Ale się jeszcze rozejrzę, jak to wygląda. Okej, okej. W ogóle tam jeszcze się doczytałem, tak na marginesie, że za wychodzenie z gry tam będą już jakieś bany, czy coś takiego, blokady, czy dłuższe dobieranie, coś takiego wyczytałem. To w sumie dobrze, w sumie dobrze, ale z drugiej strony, no nie wiem. Bo jak planują robić rankedy, no to spoko, a jak nie, to nie wiem. Tylko co zauważyłem, to są nowe pingi, tam są trzy, ja nie czytałem tak do końca, tylko tak zauważyłem, że tylko wiecie, że czym się tam go pinguje.
Czyli tak, nie wiem, co oznacza ten wykrzyknik, polecę za tamtym gościem. Wznosi mnie troszeczkę w dół, ale to nic się nie dzieje. Tego bombera też rozwalimy, to było tak na szybko, żeby przetestować, na jakiej zasadzie to działa. A tamtego zrobiłem sobie na dziesiątym tierze. Mam nadzieję, że się ucieszycie, bo na dziesiątym tierze naprawdę można szaleć. Przynajmniej kiedyś, bo teraz to można chyba na każdym tierze. Tylko mi się to bardzo nie podoba, że się... No właśnie, że już mnie tutaj rozwalą, to raz. A dwa, że gramy na siódme tiery. Dziewiątymi, to jest przesada. No ja tutaj nie żyję raczej. No, świetnie. Tak czy inaczej chciałem tylko sprawdzić, na jakiej zasadzie działa to nowy system, czyli na zasadzie po prostu zwiększenia C P U w danej broni. Mhm. A to jakoś nie zwiększa dra-, drastycznie. No ciekawe. Tak czy inaczej dziękuję wam za uwagę. Następnym razem zbudujemy sobie tak na po-, poważnie, że jakiegoś porządnego bombera, no, myślę na dziesiątym lub ósmym tierze. I to jest właśnie decyzja dla was, czy chcecie na ósmym, czy na dziesiątym, żebym go zbudował, bo wtedy on będzie, e, na tej samej zasadzie co ten. Nie wyglądać dokładnie, bardzo podobnie do tego też będzie tak nasrane tych skrzydeł i wszystkiego, tylko że on będzie bardziej opancerzony, tak? Czyli damy tu jakieś tarcze T dziesięć, może jakieś T X, bo widzę, że mi się zwiększyło C P U, że mam dziewięćdziesiąty dziewiąty level. Nie wiem skąd, może wszyscy dostali taki magiczny bonusik. Albo po prostu zwiększyli expa, tak? Bo tam nie czytałem tego. Tak czy inaczej to jest wy-, wasz wybór. Ósmy czy dziesiąty. I S M G oczywiście bomber. Na razie, trzymajcie się. Cześć.